Cześć, to Andrzej Pastuszek, Vlog R S C. Dzisiaj kolejny vlog. Dzisiaj będę mówił o debiucie Usyka w wadze ciężkiej. Dzisiaj będę mówił chwilę o walce Biwoła. Dzisiaj przedstawię moją dziesiątkę pound for pound polskich pięściarzy. Już prosiliście mnie o to nieraz, ja troszeczkę odżegnywałem się od tego, ale powstała fajna inicjatywa Marka Rogowskiego, który kilkunastu dziennikarzy, ludzi boksu pyta o te dziesiątki. Z tego wszystkiego powstaje, powstaje ranking właśnie czołówki pound for pound polskich bokserów, także ja dałem mu taką moją dziesiątkę i dzisiaj, dzisiaj Wam ją przedstawię przy okazji tego vloga R S C. Tak jak zawsze dziękuję za lajki, dziękuję za udostępnienia, dziękuję moim subskrybentom, dziękuję patronom. Oczywiście będzie link do Patronite pod filmikiem, będzie link do Twittera. Możecie obserwować mnie na Twitterze, możecie mnie wspierać na Patronite, będą linki pod filmikiem. A teraz już do rzeczy. De- debiut Usyka w wadze ciężkiej już w sobotniej nocy. Usyk miał walczyć z Takamem, miał już walczyć z Bóg wie kim. Ostatecznie będzie walczył z Chazem Witherspoonem. Wybór jest bardzo rozczarowujący. Musimy pamiętać, że Sponge został złapany na dopingu, to Tyrone Sponge miał być rywalem Usyka. Już sam ten Sponge to było spore rozczarowanie, natomiast Chaz Witherspoon jest to, jako przeciwnik Usyka jest to nieporozumienie. Bilans ma bardzo dobry, trzydzieści osiem zwycięstw, tylko trzy porażki z Areolą, z Thompsonem, z Sethem Mitchellem, natomiast jest nieaktywny w ostatnich trzech latach, zaledwie dwa pojedynki, to pojedynki z bardzo, bardzo słabymi przeciwnikami. Pierwsza walka to był ubiegły rok, poradził sobie z niejakim Kuipersem na punkty, męczył się pełen dystans, natomiast już w tym roku, w marcu dwa tysiące dziewiętnastego walczył z Santanderem Silgado, zawodnikiem znanym z pojedynku z Krzysztofem Głowackim, a właściwie nie z pojedynku, tylko z tego, że, że Silgado położył się bez ciosu. Natomiast w walce z Witherspoonem wyglądał do pewnego momentu naprawdę, naprawdę znakomicie. Silgado po walce z Głowackim jeszcze chyba dwukrotnie przegrał przed czasem w pierwszej rundzie, stał się takim dostarczycielem zwycięstw, pożywką dla innych zawodników, natomiast pewnie dlatego właśnie został wybrany do walki z Witherspoonem, natomiast yy, ku mojemu zdziwieniu z Chazem Witherspoonem fantastycznie radził sobie w pierwszej rundzie, właściwie on wygrał pierwszą rundę, wyboksował Witherspoona, trafił go jak chciał. Naprawdę to niezbyt dobrze świadczy o formie dżentelmena, że ten Silgado, zawodnik już kompletnie bez ambicji, przewracający się od podmuchu wiatru, on tę rundę pierwszą wygrał z Witherspoonem. Yy, ostatecznie w drugiej rundzie Witherspoon go znokautował, nie widziałem tego nokautu, na YouTube jest jedynie pierwsza runda i naprawdę w tej pierwszej rundzie Silgado sobie poczynał naprawdę bardzo śmiało, trafiał jak chciał Witherspoona. To nie jest dobry prognostyk przed walką z Usykiem.
Oczywiście były tylko, było tylko kilka dni na znalezienie zastępstwa, no ale jednak ten czas Witherspoon jest to moim zdaniem nieporozumienie. Wiadomo, jest to pierwsza walka Usyka po niemal rocznej przerwie, jest to debiut w wadze ciężkiej, ale mimo wszystko chyba jednak można byłoby się postarać o lepszego rywala. Tak czy inaczej nasza koncentracja będzie na Usyku. Ile wniesie do ringu, to bardzo mnie interesuje. Jak będzie wyglądała jego szybkość, jak będzie wyglądała jego dynamika, to są kluczowe pytania. Pytanie jest także, czy będzie miał czym powstrzymać przeciwników w wadze ciężkiej. Wiemy, że w W B S-ie walczył z większymi przeciwnikami, że radził sobie bardzo dobrze z Joyce'em i z kilkoma innymi zawodnikami, natomiast to jest dłuższy dystans, to jest boks zawodowy, to jest zupełnie inna zabawa. Wiemy, że jest fantastycznym pięściarzem Usyk, ale naprawdę bardzo będzie ciekawa jego droga w wadze ciężkiej, jak daleko zajdzie, czy zajdzie na szczyt. Ta droga zaczyna właśnie się w sobotę. Którzy z pięściarzy wagi cruiser robili karierę w wadze ciężkiej? Zrobił Evander Holyfield, ale wiemy, że tam cała chemia tego świata była zaangażowana w pomoc Holyfieldowi. Wówczas badania antydopingowe nie były tak skrupulatne, teraz też nie są, ale wtedy to już zupełnie, zupełnie było luźno. Wiemy o tym, że Holyfield rozbudował się jak forteca, że używał przeróżnych środków, które pomogły mu w tej transformacji. Fantastycznie przeniósł się do wagi ciężkiej David Haye, jego szybkość, dynamika, potężne ciosy, znakomity rezultat ro-, robiły w wadze ciężkiej. Jak będzie z Usykiem, na jakie atuty postawi, czy wciąż będzie bardzo szybki, bardzo mobilny, czy też nadwyżka kilogramów y, obniży tę mobilność, czy w ogóle dużo kilogramów dorzuci. To są bardzo ciekawe pytania. Bardzo ciekawy jestem występu Usyka. Pomimo tego fatalnego przeciwnika, to i tak wszyscy oczywiście z przyjemnością zobaczymy, jak będzie wyglądał Usyk w tej swojej pierwszej walce w wadze ciężkiej po niemal roku od walki z Tonym Bellew. Teraz może chwilę o Dimitrze Bivole, który będzie bronił tytułu przeciwko Leninowi Castillo. Zawodnik mało znany, najbardziej znany z tego, z knockdownu na Marcusie Brownie, przegrał wysoko na punkty z Brownem, natomiast udało mu się rzucić Browna na deski. Niezbyt ciekawie zapowiada się ten pojedynek, bardzo pasywnie walczył z Brownem Castillo. To nie jest zwykle, zwykle nie tak walczą zawodnicy z południowej Ameryki. Tymczasem Castillo naprawdę biernie, naprawdę pasywnie wyczekiwał na kontrataki. Kiedy wreszcie otworzył mu się Brown, kiedy rzucił go na deski Castillo, wydawało się, że powinien zaryzykować. Nic takiego się nie stało. Dalej powrócił do biernego boksu. No mam nadzieję, że nie będzie tak boksował z Dimitrijem Biwołem. Pojedynek obejrzę tak czy inaczej, dlatego że wiadomo, jakie, jak inteligentnym bokserem jest Biwoł.
Oglądanie jego to jest sama przyjemność. Nazwałem go szachistą błyskawicznym, dlatego że w ringu błyskawicznie wszelkie problemy rozwiązuje. Nie powinien być wielkim kłopotem dla niego Castillo, natomiast jeśli Castillo będzie walczył biernie, to walka będzie nudna, bo wiadomo, że Biwoł nie podejmuje ryzyka, że on bardzo spokojnie, taktycznie, metodycznie rozbija swojego przeciwnika. Wiadomo, że Castillo ma lepsze warunki fizyczne, ale jednak jab, jednak fundamenty techniczne Biwoła, inteligencja to jest zupełnie inny poziom, on powinien sobie spokojnie poradzić, ale nie takich walk oczekujemy. Było sporo głosów zawodu, kiedy Biwoł walczył z Pascalem, okazało się, że Pascal potrafił pokonać Marcusa Browna. Był Barrera, był Joe Smith junior, był Chilemba, to byli nieźli rywale dla Biwoła. Ten, ten Castillo to jest jednak niestety krok wstecz. No a jeśli chodzi o Marcusa Browna, to szczerze mówiąc przegapiłem tą jego walkę z Castillo. Gdybym ją widział już wtedy, widziałbym, że, że rzeczywiście bardzo, bardzo otwiera się Brown w ataku. Już w tej walce z Castillo to zrobił. Takie błędy, które doprowadziły do porażki z Jeanem Pascalem, już przydarzyły się wtedy. Bardzo otwarty w ataku. Tak czy inaczej liczę na to, że Biwoł zawalczy z lepszym przeciwnikiem w następnej walce. Wiemy, że już niedługo pojedynek Gwozdyka z Beterbijewem, pojedynek unifikacyjny, chuj z chu w wadze półciężkiej. Miejmy nadzieję, że dołączy do tego Biwoł, że on się zmierzy właśnie ze zwycięzcą tego pojedynku, może z Marcusem Brownem, może z innym z czołowych pięściarzy. Miejmy nadzieję, że taki, taki przeciwnik jak Castillo to już będzie raczej raczej jeden z niewielu na rekordzie Biwoła. Szkoda by było, że tak fantastyczny zawodnik tracił czas na, na przeciwników tego typu. Bo oczywiście to jest sport, dużo może się zdarzyć. Jak mówiłem, Castillo rzucił na deski Marcusa Browna, ma czym uderzyć, ale jednak, jednak, jednak nie takiego zawodnika chciałbym oglądać z Dmitrijem Biwołem w ringu. Tak jak mówię, oczywiście walki Usyka i Biwoła i tak obejrzymy, i tak będziemy to analizować, ale jednak większe wyzwanie dla Biwoła by się przydało, dla Usyka pomimo debiutu też. Dobra, teraz przejdę do tego swojego polskiego pound for pound. Numer dziesięć, być może kogoś zaskoczę, ale dziesiątka to Łukasz Różański, jedenaście zwycięstw, dziesięć porażek, trzydzieści trzy lata, może późno jak na debiut na takiej liście, ale uważam, że zasłużył na to walką z Izu Ugonochem. Izu, już o tym mówiłem, nie chcę być złośliwy, wiadomo, że nie był przygotowany do tamtej walki, za to Łukasz Różański był, pokazał bardzo ciekawy boks, pokazał, że robi duże postępy, naprawdę bardzo ładnie skracał ring, bardzo ładnie przygotowywał atak lewym prostym. To nie był atak na hura, bardzo mądrze, inteligentnie zaboksował, poprawił dynamikę ciosów, poprawił skracanie dystansu. Naprawdę jest to ciekawy zawodnik. Nie wiem, jak duży jest to potencjał, natomiast myślę, że dla mnie jest to, jest to dziesiąteczka, dla mnie bardzo ciekawe objawienie, takie małe objawienie w tej naszej wadze ciężkiej. Zupełnie niespodziewanie, bo widziałem tego wcześniejsze walki. Łukasz prezentował się słabo, to co pokazał Zizu to już był dużo, dużo, dużo wyższy poziom. Numer dziewięć Paweł Stępień, dwanaście zwycięstw, jeden remis. Myślę, że ten remis niezasłużony. Są różne opinie na temat jego walki z Markiem Matyją. Moim zdaniem Stępień wygrał pojedynek dość wyraźnie, nie wysoko, ale wyraźnie był zawodnikiem lepszym. Czasem przydałoby się, by stawiał bardziej kropkę nad i, by akcentował swoją przewagę, by był aktywniejszy. Niemniej wydaje mi się, że, że walkę z Matyją wygrał. Myślę, że jeśli dojdzie do rewanżu, to będzie takie zatrzymanie się kariery Pawła Stępnia. Myślę, że lepszy przeciwnik bardziej by go zmobilizował do ciężkiej pracy, że to trzeba zrobić jeszcze ten, ten duży krok naprzód, bo niestety latka lecą, a ten nasz brylancik w wadze ciężkiej troszeczkę jakby się zatrzymał w rozwoju. Tak czy inaczej na miejscu numer dziewięć plasuję Pawła Stępnia, na miejscu numer osiem Robert Parzęczewski. Jeszcze rok, dwa lata temu na pewno bym się nie spodziewał, że ustawię go powyżej Pawła Stępnia, ale tak to jest. Jeden zawodnik zatrzymał się w miejscu, drugi robi bardzo, bardzo duże postępy, dwadzieścia cztery zwycięstwa, jedna porażka już zapomniana i bardzo dobrze z tym Jesse Luxemburgerem. dwudziestopięciolatek naprawdę zrobił szybki postęp. Jest to postęp, jeśli chodzi o przygotowywanie ataku, jeśli chodzi o świadomość defensywną, to znaczy, że wracają ciosy przeciwnika. Kiedyś z tym było dużo, dużo gorzej. Lepiej przygotowuje atak, naprawdę poprawił się we wszystkich elementach, ma coraz lepszych przeciwników, winduje się na coraz wyższy poziom. Wydaje się, że stać go na jeszcze więcej. Ostatnia wygrana z Mendim wartościowa, rekord Mendiego mylący, zawodnik jest bardzo, bardzo trudny do boksowania. Nie udało się wygrać przed czasem, ale Robert był całkiem bliski. Moim zdaniem wygrał zasłużenie z Mendim, nie ma mowy o żadnych kontrowersjach. Był zawodnikiem lepszym, pokazał, że potrafi boksować z kontry, że potrafi włożyć ładne ciosy na dół. Już mówiłem, że jeszcze jest dużo do poprawy, ale chłopak ma dwadzieścia pięć lat, chce się rozwijać, chce się uczyć, więc, więc jeszcze sporo myślę, że przed nim. Numer siedem Krzysztof Włodarczyk, tu z kolei mówimy o gwieździe już przebrzmiałej, były mistrz wagi junior ciężkiej, były czempion twierdzi, że chce jeszcze odzyskać pasy, ale myślę, że jednak chodzi tu bardziej o jakąś bardziej lukratywną walkę na wyjeździe, albo być może też o pojedynek z Arturem Szpilką, który zgromadziłby dużą widownię na polskim rynku. Na pewno już bardzo, bardzo past Krzysztof Włodarczyk. Już tych przeciwników y, takich dobrych nie ma na rozkładzie od jakiegoś czasu, od porażki z Gasijewem to już są zawodnicy przeciętni na jego rekordzie. Dosyć nisko w rankingu, ale i obniżka lotów Krzysztofa Włodarczyka jest znacząca, chociaż oczywiście ciągle jest to, ciągle jest to solidność, ciągle jest to pewny po-, pewien poziom.
Numer sześć Kamil Szeremeta, dwadzieścia jeden zwycięstw, sześć zwycięstw przed czasem, zero porażek. Bardzo blisko Kamil jest walki z Giennadijem Gołowkinem o pas I B F w wadze średniej. Któż mógłby przypuszczać jeszcze dwa lata temu, że do tego dojdzie, a jest ponoć bardzo, bardzo blisko. To jest chodząca solidność, bardzo dobry rzemieślnik, przyzwoita technika, dobre wyszkolenie, duża siła fizyczna. Nie jest to zawodnik błyskotliwy, nie jest to zawodnik, który podskoczy wyżej wała, że tak brzydko się wyrażę. Nie jest to zawodnik, który może pokonać Gołowkina, ale też myślę, że nie przyniesie wstydu, że będzie bronił się dzielnie, jeśli dojdzie do tej walki, że nie skończy się to w pierwszej rundzie, chociaż tego oczywiście zagwarantować nie można, bo rzucił Derwianczenkę w pierwszej rundzie na deski Gołowkin. Jest to taka walka, żeby Gołowkin się odbudował, pokazał z lepszej strony, niestety na tle Kamila, ale myślę, że myślę, że Kamil zarobi duże pieniądze. Jest to twardy chłopak, na pewno jeśli do tego dojdzie, jeśli przegra, oczywiście to jest sport, nie zamyka mu drogi do zwycięstwa kompletnie, ale to jest jednak inny poziom. Wierzę, że będzie jeszcze się rozwijał, nawet jeśli przegra z Gołowkinem. Miejmy nadzieję, że to nie zakończy, nie zastopuje jego kariery, tylko będzie dalszy progres Kamila Szeremety, bo tak jak mówię, chodząca solidność naprawdę, takie uosobienie powiedzenia, że ciężka praca popłaca. Numer pięć w moim rankingu Michał Cieślak. Tutaj widzę duży potencjał, dziewiętnaście zwycięstw, zero porażek, trzynaście K O. Naprawdę efektowne wygrane z Kalengą, z Durodolą, dobra walka z Radczenką. Trochę miałem wątpliwości, kiedy zmienił trenera na Andrzeja Liczyka. Na razie, na razie wychodzi na to, że jest to strzał w dziesiątkę. Andrzej Liczyk dodał dużo boksów w dystansie, fajnie kontruje Michał Cieślak, fajnie boksuje lewym prostym. Jest to uzupełnienie tego boksu w półdystansie, bardzo, bardzo ważne w kontekście większych walk. Naprawdę taka jednowymiarowość w boksie nie jest dobra, a tutaj Andrzej Liczyk dodał mu trochę, trochę naprawdę fajnych akcji do tego boksu. Bardzo ładnie zaboksował z Radczenką, zaskoczył tym tego zawodnika, tym właśnie, że boksuje w dystansie, że nie pcha się na hura do półdystansu, że potrafi więcej, potrafi skontrować, potrafi wyczekać. Naprawdę podobał mi się w tym pojedynku, tak jak i w kolejnych. Michał Cieślak, widać, że robi stałe postępy, Radomianin. Także czekamy teraz na duży pojedynek. Myślę, że naprawdę stać na wiele tego zawodnika. Numer cztery Mateusz Masternak. Master ma pięć porażek na koncie, tylko jedna przed czasem, w dodatku z napromieniowanym drozdem. Nigdy nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Oczywiście też miał wahania w swojej karierze, też miał błędne decyzje, ale jest to zawodnik jednak super solidny, taki, którego można pokazać na ringu, na ringach całego świata i nie trzeba będzie się go wstydzić. Porażki z Bellew czy teraz z Dorticosem bardzo, bardzo bliskie.
To, co potrafi Dorticos, widzieliśmy z Tabitim. Niektórzy bardzo narzekali, że Masternak nie zaryzykował, że nie poszedł na całość, ale widzieliśmy, jak to się skończyło w wypadku Tabitiego, który był zmęczony i który zaczął bezmyślnie atakować i się otwierać. Ciężki knockout to nie jest nic mądrego. Masternak zaboksował na miarę swoich możliwości. Było blisko, troszeczkę mu zabrakło. Tak to jest już w tej całej karierze Mastera, że zawsze ciut mu brakuje. Ta walka z Drozdem też była świetna. Drozd, tak jak wiemy, był, był nakoksowany. Wiemy, że wtedy był w niesamowitej dyspozycji. Masternak mimo wszystko boksował dobrze. Szedł łeb w łeb do pewnego momentu. Bardzo przeszkadzało mu w tamtej walce rozcięcie, ale nie ma się czego wstydzić. W ogóle żadnej walki nie może się wstydzić. Nawet tej pierwszej z Jurijem Kalengą, gdzie gdzie tam troszeczkę za późno zaczął boksować, ale tak jak mówię, Master reprezentuje bardzo, bardzo wysoki poziom, nie schodzi poniżej wysokiego poziomu, w pewnych okolicznościach, w pewnych układach mógł być mistrzem. Teraz o to będzie już bardzo, bardzo ciężko, ale myślę, że to jest bardzo dobra kariera i pewnie jeszcze jakieś wartościowe zwycięstwa na rekordzie Mastera się pojawią. Tego mu życzę. Miejsce numer trzy Maciej Sulęcki. Dalej, dalej utrzymuję, że jest to najlepiej wyszkolony polski pięściarz. Bardzo słabo wypadł z Dimitriusem Andrade'em, ale myślę, że to styl robi walkę i styl Andrade'a był fatalny dla Maćka Sulęckiego. Myślę, że z każdym innym pięściarzem wagi średniej po prostu wypadnie lepiej. Lepiej Maciek Sulęcki. Ma na koncie cenne skalpy Rosado, Centeno Junior, Grzegorz Proksa, Jack Kulka i to są naprawdę bardzo zwycięstwa wartościowe. Był od włos od zwycięstwa z Danielem Jacobsem. Naprawdę na wysokim poziomie potrafi boksować Maciej Sulęcki. To jest poziom światowy. Upieram się, że Bubu Andrade to po prostu bardzo niewygodny styl dla Maćka. Zawodnik lepszy, ale przede wszystkim bardzo niewygodny. Przecież pamiętacie, jak wyglądała walka Tysona Fury'ego z Władimirem Kliczko. Wielki Kliczko nie mógł zrobić sztycha, kiedy zawodnik bardzo mu nie odpowiadał, kiedy ten jego boks oparty na ciosach prostych nie skutkował, kiedy nie było dystansu do zadawania ciosów. Podobny problem miał Maciek Sulęcki. Bubu ma zasięg, jest bardzo nieortodoksyjnie boksującym zawodnikiem. Naprawdę trudno złapać timing z takim pięściarzem jak Bubu. To się w ogóle nie udało Sulęckiemu, ale nie oceniam go po tej jednej walce. Myślę, że po powrocie, po kontuzji jeszcze pokaże klasę, bo jest to pięściarz bardzo wysokiej jakości. Numer dwa Krzysztof Głowacki, nasz były mistrz W B O. Odbudował się w super serii W B S S zwycięstwem nad Własowem. Wydawało się, że już jest blisko końca. Pojedynek z Radczenką bardzo słaby, ale z Własowem już pokazał dawną klasę Głowacki. Wydawało się, że walka z Briedisem będzie fascynująca. Okazało się, że Głowacki walczył nie tylko z Briedisem, ale i z sędzią i w ogóle z całą z całą organizacją W B S S. Bardzo ciężko byłoby wówczas pokonać Briedisa, był on świetnie przygotowany, natomiast już szkoda gadać nawet o tym skandalu, który odbył się w Rydze. Zobaczymy, na ile pomogą protesty, zobaczymy też, na ile ucierpiał w tej walce Głowacki, nie ma co się oszukiwać, dostał tam masę, masę czystych i nieczystych ciosów. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że się odbuduje po tym. Mam nadzieję, że Krzysztof Głowacki wróci bardzo mocny, że jeszcze się dochrapie tych dużych walk. U mnie na dwójeczce jest Krzysztof Głowacki. Miejsce numer jeden bezapelacyjnie Adam Kownacki, Babyface, dwadzieścia zero, piętnaście K O. Chyba wszyscy wiedzą, że jest bliski walki o tytuł mistrza świata. Chyba najbardziej znany obecnie polski pięściarz na świecie. Wszyscy uwielbiają jego pokorę poza ringiem. Wszyscy uwielbiają jego efektowny styl, styl w ringu, jego efektowne bójki. Miejmy nadzieję, że doczeka się mistrzowskiej szansy. Pojedynek z Areolą był krytykowany, ale myślę, że zapaliła się taka czerwona lampka w odpowiednim momencie, że trzeba lepiej przygotować się fizycznie, że trzeba zrzucić trochę kilogramów, że trzeba troszeczkę popracować nad defensywą. Myślę, że, na, że Adama stać na więcej niż pokazał w walce z Areolą. Myślę, że on to świetnie wie. Tak jak mówię, Adam Kownacki jest już takim takim sztandarowym polskim zawodnikiem. Naprawdę wszyscy go lubią, nie tylko Polacy, ale, ale rozmawiam na przykład z kolegami z Wielkiej Brytanii. Wszyscy są zachwyceni tą osobowością Kownackiego, tą jego skromnością, pokorą i jednocześnie tym, że ten facet w ringu przeistacza się w bestię, prze naprzód, zadaje lawiny ciosów, jest niesłychanie, niesłychanie efektowny do oglądania i miejmy nadzieję, że Babyface doczeka się swojej mistrzowskiej szansy. Na miejscu pierwszym w moim rankingu pound for pound jest Adam Kownacki. Będę kończył dzisiejszego vloga. Napiszcie, co sądzicie o rankingu, co sądzicie o walce Usyka, co sądzicie o programie. Tak jak zawsze czekam na lajki, na udostępnienia, na nowych patronów, na nowe subskrypcje. Także widzimy się po walkach Usyka, po walce Biwoła. Będę komentował oczywiście w niedzielę te wydarzenia. Dzięki, cześć, do zobaczenia.